Piękna pogoda za oknem skłania mnie do robienia bardzo delikatnych i bardzo orzeźwiających deserów. Jednym z nich jest właśnie rolada brzoskwiniowa z dodatkiem soku z cytryny i otartej skórki z cytryny. Krem na bazie serka mascarpone i białej czekolady. Rewelacja. Ciekawe, czy wyjdzie taka sama. Do miksera wlewam białka. Włączę, niech już się ubijają na wolniejszych obrotach. Mączkę ziemniaczaną wymieszam z cukrem. Do ubijających się białek stopniowo dosypuję cukier. Białka się ubijają, ja w międzyczasie przygotuję brzoskwinie. Syrop się zaczyna gotować. Wsypię brzoskwinie. Niech pogotują się tak dwie trzy minutki. Beza się już ubiła bardzo dobrze. Dodam sok i otartą skórkę z cytryny. Na końcu dodajemy pojedynczo żółtka. Masa jest ładna, perłowa. Roladę staram się równo rozsmarować. Myślę, że jest ok. Piekarnik sto pięćdziesiąt do stu pięćdziesięciu pięciu stopni, czas pieczenia około dwudziestu pięciu do trzydziestu minut. Roladka się piecze, brzoskwinie są już przygotowane. Część takich nierozgotowanych jeszcze odłożę osobno do miseczki. Pozostałe jeszcze przez chwilę pogotuję. Brzoskwinie mamy już wystarczająco miękkie. Odcedzę je z syropu. Odstawię do wystudzenia. Zobaczcie, rolada już się upiekła. Mogę odstawić do wystudzenia. My możemy zająć się musem. Brzoskwinie, które zagotowałem w syropie i wystudziłem, zmiksuję. Zobaczcie, są piękne, żółte i bardzo ładnie pachną. Pulpa brzoskwiniowa, serek mascarpone. Teraz dodam rozpuszczoną czekoladę. Czekolada nam bardzo ładnie dosłodzi nasz mus. Jako ostatnią do tej części dodam żelatynę. Dodam część tej masy przygotowanej do żelatyny i za chwilę wszystko dodam do masy. Jeżeli chcecie zobaczyć krok po kroku, jak łączyć w ogóle musy z żelatyną, jak rozpuścić żelatynę, namoczyć, zapraszam Was do trików na kuchni lidla kropka p l.
Sok z cytryny, żeby podkreślić smak brzoskwini, żeby nie była taka mdła. I na koniec już dodaję ubitą śmietankę. Mus tak naprawdę już jest gotowy. Na koniec dodaję wystudzone te brzoskwinie, które wyciągałem wcześniej. Mus nakładam na całość rolady. I pomagając sobie papierem zwijam roladkę. Tak zwiniętą roladę wstawiam do lodówki na około dwie i pół do trzy godziny. Myślę, że mus ściągnął, ale jest cały czas bardzo delikatna. Ale to taki urok właśnie tego ciasta. Odrobinę cukru pudru. Zostawiłem sobie również trochę kremu. I skoro rolada brzoskwiniowa, jako dekorację użyję świeżej brzoskwini. Moim zdaniem wygląda bardzo apetycznie. Spróbujemy, co to nam wyszło. Wygląda bardzo ładnie. Pachnie cytryną i brzoskwinią. Jest puszysta i chrupiąca skórka. Dla mnie bomba.